Cześć, witajcie, z tej strony Samotyha i witam was bardzo serdecznie w Samoczwartku. Jak ja dawno nie stałem w tym oto właśnie w tym miejscu, tutaj w pięknym moim pseudostudiu, znaczy w moim pokoju. Czym to było spowodowane? Oczywiście, że świętami, przez które najadłem się bardzo i stukałem się jajkami yy, i było fantastycznie. Naprawdę lubię święta. Piszcie w komentarzach, jak wam święta minęły. I ja naprawdę te święta chciałem spędzić z rodziną, tak z dala od tego komputera, technologii i w ogóle posiedziałem sobie z rodziną przy stole, pośmiałem się, yy, pojadłem, pośpiewałem. Dokładnie, ale minęły święta mi bardzo fajnie. Nie wiem jak wam, ale, ale ja naprawdę dobrze spędziłem te święta. I dlatego nie nagrywałem przez cały tydzień, ale myślę, że już lecimy z materiałami, z live streamami i tak z całą pełną parą, ponieważ trzeba trochę tego nadrobić, trochę filmów trzeba powstawiać, prawda? Prawda. Tak jak mówiłem, dzisiaj jest czwartek, cieszycie się? Najlepsze pytanie i zarazem pierwsze od Karoliny. Czy twoi nauczyciele wiedzą, że nagrywasz na YouTube? Moi nauczyciele dzielą się na dwie grupy. Na grupę o nauczycieli, którzy wiedzą, że nagrywam, i na grupę nauczycieli, którzy nie wiedzą, że nagrywam. Wszyscy nauczyciele są do mnie dobrze nastawieni. Bardzo lubię swoich nauczycieli, w ogóle bardzo lubię szkołę, pozdrawiam ich wszystkich. Yy, chyba że nie oglądają. Pewnie oglądają, nie. Niektórzy oglądają, niektórzy nie oglądają. O tak. Na pewno moi nauczyciele wiedzą, że ja nagrywam, ale nie oglądają mojego każdego filmu tak szczegółowo, dokładnie, ale na pewno wiedzą, że coś tam w tym internecie tworzę. I to chyba popierają. Chyba, bo nie jestem pewien. Ale myślę, że to popierają, bo, bo rozwijam się w tym kierunku, więc to jest chyba dobre. Rozwijam się jak papier toaletowy, bardzo dobrze, tak. Ale suchar. Jesteś sam w domu. Nagle słyszysz jakieś kroki na schodach. Co robisz? Odłączam słuchawki od komputera i włączam muzykę na full. A tak na serio? To naprawdę bym tak zrobił. Muzyka działa dobrze na wszystko. Boicie się, włączcie sobie muzykę na full. Jest wam smutno, włączcie sobie muzykę na full. Jest wam dobrze, też włączcie sobie muzykę na full. Muzyka jest dobra na wszystko. Czy będą filmiki na twoim kanale z gier? Yy, tak, ostatnio właśnie się przymierzam do nagrywania takiego porządnego z gier. Yy, ale nie wiem, czy właśnie moi widzowie by chcieli, jeżeli byście chcieli takie odcinki, jakie zaraz wam powiem. Chciałbym nagrywać takie odcinki, w których nie byłoby dużo montażu. O tak.
yy, w których nie byłoby ruchów kamerki, yy, ruchów tego i tego, tylko by, byłby obraz z gry i ja. I od czasu do czasu, nie wiem, jakieś tam efekty czy coś, ale tego by nie było dużo. Czyli y, intro, y, film z gry i outro. Taki czysty film z gry, tak jak ja gram. Nie wiem, czy byście coś takiego chcieli. Jeżeli coś takiego chcecie, to piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie przekonałem się jeszcze do takiego nagrywania, ale jeżeli dużo osób będzie tego chciało, to przekonam się do takiego nagrywania i zacznę tak nagrywać. Oczywiście nie wszystko, bo vlogi pozostaną na swoim miejscu, ale do tego byśmy dorzucili filmy z gier. Uśmiechniesz się? Pytanie, czy się uśmiechnę? Mogę się uśmiechnąć. Czy jak byłeś mały, miałeś jakiś wypadek lub gdzieś uciekłeś? Już taki mały nie byłem, bo nie wiem, ile miałem lat, może tak osiem, dziesięć, może trochę mniejszy, ale miałem pewien wypadek. Byłem na placu zabaw, jeszcze wtedy place zabaw były takie, takie stare i w ogóle te huśtawki były takie metalowe, wiecie, takie z tymi rogami takimi. I ja przechodziłem obok huśtawki i, i był taki chłopiec, co się bujał na huśtawce, w sumie jego mama go bujała na huśtawce i wtedy sobie przechodziłem i nagle tak dostałem tą huśtawką. Pamiętam, że straciłem wtedy przytomność, znaczy mama mi tak opowiadała, że straciłem wtedy przytomność, no i na samym początku mama mnie trzymała na rękach. Ja się tak wtedy przebudziłem i właśnie mama mówiła, że byłem cały blady, normalnie biały jak trup, no i wtedy nie leciała krew, moja mama myślała, że nic się nie stało i w ogóle, a jak zaczęła trysknąć krew tutaj, w ogóle miałem dużo szczęścia, ponieważ huśtawka uderzyła mnie koło tutaj gdzieś, nie wiem gdzie, ale trochę wyżej i by uderzyła w skroń i mogłoby mnie tutaj już nie być. Ale jestem, więc chyba dobrze, ale nie ma co z takich rzeczy żartować, bo to naprawdę była poważna sprawa. No i wtedy jedna pani zadzwoniła po pogotowie, przyjechało pogotowie i naprawdę byłem zadowolony. Wiecie dlaczego? Bo pierwszy raz wtedy jechałem pogotowiem, ale pamiętam, że wtedy przyjechało takie rzęchło stare. Kurczę, klapa odpada, tutaj coś trzeszczy, tutaj skacze, wszystko. Naprawdę pamiętam to do dziś. Skakało, nie, szkoda słów. W ogóle myślałem, że będziemy jechali na sygnale, że wszystko będzie się rozstępować, wszystkie samochody i w ogóle. Nie, co ty, co wy, jechaliśmy normalnie w ogóle. No i do szpitala dojechaliśmy na ostry dyżur, to się chyba tak nazywa, tam przyjęć, dział przyjęć. No i ja tak siedziałem taki malutki, tak się bałem i w ogóle. No bo ja nie lubiłem szpitali, w ogóle nie lubiłem, jak coś mi się dzieje, chyba nikt tego nie lubi. I do dzisiaj też tego nie lubię, ale mówią od razu, że trzeba szyć, trzeba szyć, nie ma żadnego, nie ma żadnego ratunku, trzeba szyć. Ja taki wystraszony byłem, no wyobraźcie sobie takiego małego Michała i postawcie się na swoim miejscu. Ja boję się strasznie igieł, szycia i w ogóle takich rzeczy. Jeszcze nigdy nie miałem nic zszywanego i nie mam zamiaru nic mieć.
No to pewien lekarz, nie wiem czy to był lekarz, czy jakaś pielęgniarka, już naprawdę tego nie pamiętam, wpadł na pewien pomysł, że przyklei mi taki plaster fajny, który zasklepi to, no i po kilku tygodniach już noszenia tego plastra poszedłem na zdejmowanie go. I co najgorsze było, że ten plaster przykleił się do włosów. Wiecie, jakie bolesne było odrywanie go? To normalnie depilacja była, że ja wam mówię. No i tak. Ciekawa historia. Jeżeli chcecie więcej takich historii, to, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej takich historii. Ale dużo musicie dzisiaj pisać w komentarzu, co nie? Także to by było na tyle z dzisiejszego samoczwartku. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo mi szczerze ciekawie się opowiadało przed kamerą, aparatem. Tak, przed aparatem, bo nagrywam aparatem. Widzicie, ile rzeczy możecie się dowiedzieć w moich filmach. Także jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, wbijcie do mojego sklepu na kapselu. Chciałem pokazać koszulkę, ale teraz mam koszulę. Wbijcie i kupcie sobie coś. Oczywiście nie zmuszam, ale jeżeli chcecie, to możecie mnie wspomóc przez kupno i w ogóle będzie fajnie, jeżeli coś kupicie. I jeżeli ktoś coś kupi w moim sklepie, to wysyłajcie fotki na Facebooka. Wysyłajcie fotki na Facebooka albo wstawiacie na grupę. Jeżeli ktoś mi wyśle fotkę, to ja wstawiam tą fotkę na Facebooka, więc fajnie, możecie być na moim Facebooku, tak? Yy, no i ogólnie wpadajcie na grupę Samotyszki Samotychy. Zostańcie samotyszkami przez zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki wam za obejrzenie. Życzę wam dobrej nocy, dobrego dnia, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, no i piona!